Siemanko widzowie. To jest mój pierwszy taki film z Minecrafta od roku. No tak jedenaście dziesięć miesięcy. Zagramy sobie na jakichś serwerach, zobaczymy. Na szczęście, jak was nie było, to ja sobie kupiłem premkę. Więc no teraz jest dosyć łatwiej. Ale no... To też nie znaczy, że kurde... Dobra, w ogóle nieważne. Ja siemanko, z tej strony Mateusz. I dzisiaj sobie zagramy na Nano M C i innych serwerach. Wybierzmy sobie najpierw tryb. Może wiecie co? Nie na Nano M C, jeśli będziecie chcieli z Nano M C jakiś tryb, nie wiem, patrzcie, jakie tu macie. Mamy Drop S M P, Gem S M P, Lifesteal S M P, Clash S M P, Skygen, Dupe S M P, Box P V P, One Block. Napiszcie po prostu w komentarzu, jaki będziecie chcieli, a my idziemy teraz na, uwaga, uwaga, uwaga. Kurczaczki, gdzie to jest? O, Hypixel. Idziemy sobie na Hypixela. Coś mnie długo wczytuje do serwera, ale nie wiem. Mhm. Mam nadzieję, że po prostu działa, nie? O kurczę. O, włożyło mnie, kurde, zamiast do normalnego lobby, to mnie włożyło do Murder Mystery. To jest może znak. To sobie zagramy. Murder Mystery. Mogę też mówić niewyraźnie, przepraszam was za to, ale... No, tak, tak czasami jest, tak czasami jest. Nie poradzę wam nic. Mam dwa procent, już jeden procent na bycie tym, na bycie zabójcą i osiem, dziewięć procent na bycie detektywem. Kurczę, to się zmienia szybko. Dobra. Jestem innocentem. Kurczę, ale muszę wam powiedzieć tak szczerze. Brakowało mi tego nagrywania, naprawdę, bo się wstydziłem trochę, bo wiecie, no tak wracać do widzów. Nie wiem, jak mnie w ogóle przyjmiecie, czy będziecie chcieli, żebym dalej nagrywał, czy nie, ale mam nadzieję, że będziecie chcieli. Ten film będzie krótszy, no bo kurczę, muszę się jednak zapoznać, bo dawno tego nie robiłem. Troszkę bym sobie musiał przypomnieć, jak to się robiło za dawnych czasów. Jak się grało. Co to jest? O kurde! Hmm.
Dobra. Coś mi się wydaje, że ktoś tutaj może być zabójcą albo musi. I mi się wydaje, że to jest tamten pan, bo tak niepozorny albo ta, ten. Nie wiem, bo tak niepozornie sobie chodzą, a potem wiecie, ci najbardziej niepozorni to są tacy ten, to już potem no tak, tak, tak. Oni właśnie tak robią, żeby kurczę tak, wiecie, no kurde, nie umiem tego powiedzieć. Żeby przekabacić innych na swoją stronę i to pewnie będzie murder. O kurde, myślałem, że tam... Ej, dobra, też biorę. Siema. Ej! Mój jest upośledzony! O dobra, działa. Mój koń był upośledzony przez chwilę, ale... Wiedziałem, że on jest. Ej, ja, ja mam jakiś zmysł! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Ona mnie bije! Pomocy, zażyna nie bije mnie, nie ten, nie strzeliła nawet we mnie, ale no. Jak tutaj wejdzie, nie weszła tu. Chciała mnie zabić. Sam idzie. <laughs> Widzi mnie. Kurde, ja potrzebuję uciec stąd. Tylko tak niezauważenia. The bow has been dropped? Znowu został zabity? Ja wiem, kto jest już murderem, nie? Ja bardzo dobrze to wiem. Tylko gdzie jest teraz ten łuk? Bo on jeszcze nie został podniesiony. Więc gdzieś musi być. Tylko gdzie? Chwila. Nie wiem, czy to był murder, czy tam z tyłu był. Muszę jeszcze uzbierać dwa złotka. Dwa złotka, widzowie, to jest tak mało. Kurde, ale może być dużo, jak... To jest ona! To jest ona! Pomocy! Nie. To nie była ona? Już pomieszany jestem. Mam łuk. Nie zbliżać się. Mam łuk! Co to było? Jest! Też miałem. G G, żeby karma była. To jest play again, dobra. Jeszcze sobie tak zagramy z dwie rundki, może akurat będę murdererem. Murderer. No tak jest napisane. Mer... Murderer. Kurde. Kto taką nazwę wymyślił? Siema!
Jestem znowu innocentem. Ale tutaj, o, tutaj to jest fajna bardzo mapka. Dlatego, że tutaj są rzeczy, które ja lubię grać jak są, nie? Siema, daj mi. Nie da się. I teraz chłop dostanie sworda i mnie zaciupie i będzie łe, łe, łe. Ej. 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 Dobra. Jak najszybciej. Kup. Jest. Shield spawnery mam. To jest takie coś, że taką dużą ścianę przede mną postawi. Tylko ja będę chciał wam to pokazać, jak będzie gdzieś niedaleko murderer. O, na przykład taki ktoś, taki kolega. I tutaj, o właśnie, i to mnie po prostu do góry gdzieś weźmie. O, i na przykład tutaj. O, ty! Ja tak nie chciałem. Może akurat znajdę murderera. Nie. Nie, uciekam. Uciekam. Nie! Proszę. O, dobra. I teraz tu, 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 tu. Dziękuję bardzo. Aleluja. Siema. Dobra. A, bo jeden chyba kosztuje ten. Jeden chyba po prostu kosztuje jedno złotko. O kurde! Co tu się stanęło? Ja już mam i tak tyle złota, że mi na całą grę wystarczy, nie? W sensie, no jeszcze nie, no potrzebuję jeszcze dwa złota. I będę miał łuk. Łuk plus jeszcze ten, nie? To jest kurde O P combo. No i patrz, i już mam. I łuk mam. I nie, nie, ja chcę wrócić, ja chcę wrócić. Nie! Ej, nie widzę nic. No i kurde mnie tepło tu, gdzie byłem. Fajnie, nie? O! Nie wiem. Nie wiem nawet, co się w tej grze działo, tak szczerze. O, nie da się. Kurde, tak cicho jestem. Ja powinienem gadać na odcinku, a nie kurde być cicho. Dobra, po tej sobie jeszcze jedną gierkę zagramy. Może w coś innego, może w Bed Wars. O, detektyw! Detektyw! Widzowie, detektyw! Detektyw! Kaktus Clearer? Co to jest? Kurde, jestem detektyw! Koleżcy. Jak ktoś się do mnie zbliży, to łodź pacha.
Nie wiem, co ja robię, ale ok. Znaczy, no ja i tak tutaj, jak nawet jeśli tutaj przyjdzie ten y, murder, to i tak mi nic nie zrobi, nie? W sensie, no ja mogę po prostu się cofnąć, żeby mi nic nie zrobił. Już ktoś zginął? Już? Oj kurde, i to tutaj obok mnie, nie? Bo tutaj było Any Last Words, czy coś takiego, w sensie no Last Words. Patrz, jaki ja mam kurde widok. Ja tego nie wykorzystuję, a ja mogę patrzeć, gdzie są ludzie. Ja jestem głupi. I kto ich zabija. A ten tutaj mi się wydaje taki czyścioch taki. Jeszcze też muszę tutaj patrzeć, żeby mi się jakiś nie wkradł. Ale nie widzę, że... O, widzę. Idzie. Ktoś tam ma łuk. Czy mi się wydawało, czy to był kurde miecz? Nie wiem nawet. Słyszałem something hurt. Czyli ktoś kogoś zabił. Koleżko, wiedziałem. A chciałem już się odwrócić i po prostu lecieć na nią. Ale dobra, możemy jeszcze zagrać. Kurde, jestem głupi troszkę. Jeszcze sobie zagramy na... Na przykład jedną gierkę na Bedwarsach, nie? One v one na Bedwarsach sobie zagramy. E, map selector, ale to i tak random. Czekaj. A nie da się tak. Mm. No dobra, chciałem tak jeden na jeden, nie? Dobra. Robimy to najszybsza gierka, jaka mogłaby być. Pokażę wam moją taktykę na bedy. Przynajmniej ja uważam, że to jest najlepsza taktyka. Teraz. Tak. Dobra, uwaga. E, bloki. Raz, dwa. Bo nikt normalny na samym początku nie daje endstone'a, oprócz mnie. I jeszcze go tak nie zepsuje jak ja. O kurde! Dobra, widzicie, właśnie dlatego się daje endstone'a na początku, żeby kurde takim ludziom ten. Bo on nie ma co zrobić, no autentycznie nie ma co chłop zrobić. A, no i se kupił teraz, kurde. No, do widzenia. Za chwilę będę mógł se kupić. O, teraz, teraz mu specjalnie deski kupię, żeby mi kurde nie, nie rozwalił tego, nie? Ale pewnie kupił też ten. Jeśli kupywał, to pewnie też kupił Mateusz ten.
Nie podpowiadaj mi, Mateusz, co mam robić. Debug? Co to jest? Kurde. Nara. Ale to ty się, koleżko, ten... O kurde, dobra, może być problem. I będzie raczej problem. Od razu, no, wiedziałem, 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 że ty jesteś taki. Aha. Nie wiem, co to było. A widzowie, jeszcze może, nie wiem, zobaczmy na cokolwiek spróbujemy to właściwie zrobić, tylko żeby to też nie było za długie, nie? Bo chcę wam szybko ten odcinek wrzucić. Mm, Hypixel Pit. Nie wiem, co to jest, ale okej. O kurde, a to jest takie coś! O kurde, no mnie biją w pięćdziesiątkę dwójkę. No i dostaję plecy od jakiegoś, nie wiem. Nie wiem, jak to się dzieje, widzowie. Nie wiem. dwa przecinek zero zero G. Co to jest dwa G? Co to jest? Myślałem, że tu przyjdzie, ale nie przyszedł. O kurde, no mi plecy robisz! Kurde, teraz poznasz... No i nie poznał gniewu ostrza. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, no, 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 zabiłem, zabiłem, zlevelupowałem, co tu się dzieje? Nie wiem, co tam się działo, tak szczerze, ale dobra. Upgrades, mam sto osiemdziesiąt trzy G. X P boost. Aha. Perk slot, mogę perki kupywać. Ale widzowie, to na kolejny odcinek. W sensie, no raczej to nie będę grał, nie? Ale spróbujemy jeszcze raz przynajmniej jakąś jedną osobę zabić. Oj, ale nie taką. No bo takiej nie ma szans zabić. Nie, no i mnie kurde z dwóch stron, dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. Oj, nie trafiłem. O, wiem, gdzie bym mógł zagrać, tak raz na przykład. O kurczaczki! A, dobra, nie, to idziemy na inny serwer, który jest od razu tutaj. I robimy, uwaga, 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 no kurczaczki. Box? Nie, Duels. I robimy na Duels Crystal Diax. I zagramy sobie jedną taką rundkę i kończymy odcinek.
Co tu taka chmura jest? Nie wytrzymam. Ale to mi nie przeszkodzi w zabiciu chłopa. Jakbyście nie widzieli, nie wiedzieli. O kurde, to jestem dobry w krystale. Tylko problem jest taki, że no chłop mnie kurde od innej strony zaczął bić. O, idzie. Chodź. Oj. Nie mam tego, nie mam. No i mnie kurde... Nie wiem, skąd tu są te kobłęby, jak kobłębów nawet nie ma w tym. Zestawy. Pogląd. Brak zestawu. Aha, nie mam tego. Chwila. Skąd tam są niby kobłęby, jak w ogóle... Jak tutaj nie ma kobłębów, patrzcie. Skąd tam są kobłęby? O, tutaj jest jakiś koleżka. Oj, koleżka chciał mnie zrobić, ale coś mu się nie udało. Spróbujemy zaspamować. Oj, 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 oj. No i kurczę, nie wiem no. A chłop miał tysiąc pięćset dwadzieścia rankingu i się bił gorzej ode mnie na starcie, nie? Tylko po prostu, no, uratowało go to, że za... O, tutaj! No, czemu te mapy są rozwalone? Nie wiem, jak jakiś... Jak jakiś ogląda to na przykład, nie wiem, jakiś admin tego serwera. Proszę, naprawcie te mapy, żeby one nie były tak rozwalone. Bo każda mapa, na jakiej chcę pograć, jest rozwalona. Poza tym, że nie grałem tutaj dawno. No i jakiś chłop se tak przychodzi i mnie rozwala. Bo kurde jest dziura w mapie i mi daje nóżki. A mi próbuję rozebrać tego. Ale on se sam daje anczura, no i kurde mnie bije. I nie umie krystalów stawiać. Kolega nie umie krystalów stawiać. No gdzie on jest? Chodź tu. Ale jedną gierkę muszę wygrać. Nie dokończyłem zdania. Jak on nie ginie? Umrzyj! No a i zakładam totem i mnie zabija. Jeszcze raz, próbujemy. Muszę raz wygrać, widzowie. Się okaże, że ten odcinek będzie trzydziestominutowy, nie? A chciałem, żeby był piętnasto. O, i dziękuję za taką mapę. No i teraz rozwalamy. Czemu on się tak przekręcił? I czemu to tak dziwnie się rozwala? No pierwszej warstwy się nie da rozwalić tego. Gdzie on jest?
Siema. Czemu on się tak przekręca jakoś? Nie wiem. No i on się... Nie wiem, on robi tak. Nie wiem nawet, jak on to robi, że on się tak przekręca, jak nie wiem. Jeszcze raz, nie wiem, kto to jest. Nie wiem, czy to jest ten sam, czy nie. On się tak przekręca, jak nie wiem co. Nie wiem, no i ja wpadłem, kurde, nie wiem nawet gdzie. Nie wiem nawet gdzie wpadłem i chłop perfekcyjnie za mną daje mi ankora. Co to jest? Ja się ruszyć nie mogę. Chwilę, ja mogę sobie edycję zrobić zestawu? Ja sobie jakoś ten zestaw, kurde, zapiszę, nie wiem, żeby to dobre było. Bo kurde, nie wiem, jak to się dzieje, że oni, nie wiem, nauczyli się grać w tą grę. Bo kiedyś to ja ich tu rozwalałem, nie? Chyba że nie zwracam uwagi na niki i gram ciągle z jednym chłopem. Ta, to jest ten sam. Ale no nie wiem, spróbujemy jeszcze raz. Teraz już go powinienem rozwalić, chociaż prawy zestaw jest prawie taki sam, praktycznie. Można by powiedzieć, że jest taki sam. No i on mi daje jakiegoś anchora, który nie... Co się dzieje? Nie wiem, jak to się dzieje, że chłop mi daje jednego ankora, który jest perfekcyjny, zbija mi totem i ma idealnie pod sobą przejście, żeby mi zbić kolejnego tota z ankora. No i to se podejdź. Podejdź se, no podejdź, no. I patrz na to, i patrz na to, i ja nawet ankora kliknąć nie mogę. O, dzięki, że mi tak wywaliłeś tą. Ja nie, nie wiem, co się dzieje. Czemu to się nie rozwala? Nie wiem, chłop ciągle mi... Nie wiem, jak to się dzieje. Chłop se nagle, nie wiem, zakłada... Chłop ma... Nie, chłop ma autotota. On sobie zakłada toty nawet bez tego. On nie czeka, żeby założyć tota. On mu od razu zakłada tota, ale nie wiem, zobaczymy. W sensie, no ja z każdym przegrywam, nie? <laughs> Więc to nie ma znaczenia, czy ma autotota, czy nie. Ale jakby nie miał, to bym z nim wygrał, nie? W sensie, no nie wiem, czy bym z nim wygrał, nie wiadomo jakie mam umiejętności mentalne. No i gdzie on jest? O, siema.
I nawet nie widzę, jak mi stawia, kurde, Ankora. Albo coś, albo krystala i on mi stawia krystala, nie? No i chodź tu. I chłop ma autotota, patrz. Chłop ma autotota. Y, nie autotota, autokrystala chłop ma, bo nieważne co zrobi, to chłop mnie idealnie odpycha do góry i mi stawia krystala. Nieważne co zrobi. Nawet jak się będzie ciągle totował, nie? A jakby miał użył cheatów, to by mnie zbanowali. Nie wiem, no. Spróbujmy, no. Ale jak teraz się nie da, jak teraz się nie ten... O, to jest o chłopczyku, no to to go znam, no i go rozwalałem już pięćset milionów tysięcy razy. O chłopczyku to, nie wiem, łatwiutko z nim było. Czemu to się nie rozwala? Nie wiem. Ten serwer jest tak zwalony. Nie wiem, kto ten serwer robił. No i... Nieważne co ja zrobię, to i tak przegram. Dobra, widzowie, bo to nie ma sensu tak właściwie. Nara. To nie ma sensu.